Znamy dobrze, bracia i siostry, tą przypowieść o, o owcy zagubionej, ale ona się dzisiaj tak pojawia w takim wyjątkowym kontekście przy tej, przy tej lekcji z Ezechiela, która opowiada o spożyciu tego zwoju, czyli właściwie Pisma Bożego, słów Bożych, które były słodkie jak miód. I jeszcze dodatkowo wzbogacona o ten wstęp, o tą rozmowę Jezusa z apostołami, który wyraźnie wskazuje im e, wzór. Wzór, który jest konieczny do tego, żeby wejść do Królestwa Niebieskiego. Uniżyć się. Nie chodzi o upokarzanie siebie, tylko o uniżanie siebie. Taka subtelna różnica, bo czasem ktoś może pomylić ten rodzaj <clears throat> kształtowania swojego życia duchowego z jakimś zaniżaniem swojej wartości, potępianiem siebie, nienawidzeniem siebie, odrzucaniem siebie. To jest właściwie pycha, bo jest to w sumie utajona pretensja do tego, że się nie jest wielkim. Wtedy człowiek siebie poniża, niszczy siebie, nienawidzi siebie, potępia siebie. Jest to pycha, tylko że odwrócona do góry nogami. Jezusowi nie chodzi o to. Jezusowi chodzi o zgodę na to, że się wcale nie jest wielkim. Mówi, uniż się, czyli zmniejsz, zmniejsz się ze wszystkich swoich ambicji, aspiracji narcystycznych. Nie próbuj być kimś większym niż jesteś. Nie próbuj być lepszym od innych. I to jest bardzo zdrowe w sumie, bo człowiek się wtedy przestaje obawiać o to, że może być źle odczytany, albo źle rozumiany, albo pominięty, niezauważony. No to już nie jest takie istotne wtedy. Bo jest sobą. I wie, że w takim kształcie może wejść do Królestwa Niebios. Jezus jednak, <clears throat> jak powiedziałem, dzisiaj mówi tak. Nie jest wolą Ojca waszego, który jest w niebie, żeby zginęło jedno z tych, nawet jedno z tych małych. Mały. To jest właśnie coś takiego, co nam jest bardzo trudno yy, przyjąć w naszym życiu. Być małym człowiekiem, mniejszym człowiekiem od innych. Wszyscy nas przewyższają, patrzą z góry. To są takie nieprzyjemne sytuacje. A Jezus wyróżnia takiego kogoś, który jest mały. Język grecki nazywa tego małego mikros albo mikron. Gdybyśmy otworzyli słownik, to byśmy zobaczyli, że nie chodzi tylko o jakiegoś małego człowieka wzrostem albo małego w znaczeniu, ale też mało wartego człowieka albo kogoś takiego błahego, pospolitego, niewiele znaczącego.
Zastanówmy się, czy lubimy być odbierani w ten sposób jako właśnie tacy niewiele znaczący, pospolici, niezbyt atrakcyjni. Jezus mówi, to jest wzór, właśnie takim trzeba być. Tymczasem robimy wszystko, żeby akurat takimi nie być. Ktoś bardzo nieważny jest najważniejszy w oczach Boga. Znowu jest to na odwrót naszym tendencjom, jakimś usiłowaniom życiowym. Ktoś najmniej ważny jest najbardziej ważny w oczach Boga. Dobrze jest tak przyłapać Pana Boga na tym, co Jemu się podoba i co on, w czym On ma upodobanie. Przynajmniej wiemy, jaki jest cel naszego wzrostu duchowego. Właściwie to nie jest wzrost duchowy, tylko <laughs> zmniejszanie się duchowe. I już wiemy, kto to jest ten mały. Ktoś niewiele ważny, może nawet najmniej ważny. Jezus, mówiąc o tym, opowiada też przypowieść o takiej małej owcy zagubionej i znamy dobrze treść tej przypowieści. On mówi, że taka owca jest wyjątkowo poszukiwana, bo jest zagubiona, jest mała, jest nieważna. Mniej ważna niż dziewięćdziesiąt dziewięć innych baranów, owiec, czy tam jeszcze nie wiadomo co. W jaki sposób Bóg szuka zagubionych najmniejszych, aby ich odnaleźć i wziąć w ramiona, jak to przypowieść nam pokazuje? Jaki to jest sposób poszukiwania Pana Boga tych najmniejszych? I <clears throat> czyli właściwie też nas. Otóż pierwsza lekcja tutaj chyba jest taką lekcją poglądową. Bóg objawia się Ezechielowi, ma w ręku ten zwój słów Bożych i te słowa są zapisane z dwóch stron, tak jak to na zwoju. I tam są na, na zapisane narzekania, wzdychania, biadania, czyli cały ten ludzki nasz żal. Wszystko jest zapisane u Pana Boga, co jest nawet szeptem wypowiedziane za zamkniętymi drzwiami przez nas ze łzą w oku. Nam się wydaje, że Bóg nas nie słyszy albo nie widzi, kiedy jest nam przykro, trudno, jesteśmy zaniżeni, poniżeni, umniejszeni, nieważni, pominięci, tacy właśnie pospolici, nieatrakcyjni, niezauważeni. Ale, ale jeszcze zagubieni nawet, jak ta owca. Ale właśnie nie. Okazuje się, że Pan Bóg wtedy ma najlepszą słyszalność do tych wszystkich żali, narzekań, biadań. On to wszystko zapisuje w tym zwoju, w tym pergaminie, ma to w ręce i to daje Ezechielowi.
Jakby go czyniąc pewnym powiernikiem, aniołem do odszukania tych wszystkich zagubionych. Bo trzeba pamiętać, że ta wizja ma miejsce w Babilonie, gdzie Izrael, jak zagubiona owca, znalazł się na wygnaniu, zniewoleniu, w bardzo trudnych okolicznościach historycznych. Gnani byli przez Babilończyków tysiące kilometrów, gdzieś tam hen w okolice dzisiejszego Iraku z Izraela. I nagle Bóg mówi, ja pamiętam o tym całym bólu, płaczu, mam to wszystko spisane, masz tu Ezechielu, dla mnie są to słowa święte, to wszystko, co ludzie wypowiedzieli w bólu, w narzekaniu i wzdychaniu. Zjedz to, mówi do niego. Taka trochę dziwna konsumpcja duchowa. Ezechiel to je, ale musimy wiedzieć, że to nie chodzi o jedzenie takiego naleśnika zwiniętego w rulon, tylko o przyjęcie, po prostu o y, asymilację tego całego bólu jego narodu. I kiedy zjadł ten cały ból, nagle w jego ustach stał się on słodki jak miód. To jest właśnie ciekawa rzecz. To jest to poszukiwanie. Bo Bóg nie wysłał jakiejś ekspedycji ratunkowej do y, Babilonu, żeby odnaleźć y, ten zagubiony Izrael, tylko znalazł sobie tam takiego proroka, Ezechiela, syna Buziego, który miał być powiernikiem całego bólu tego narodu. I mówi, idź do tych ludzi zagubionych, jak tych owiec nieważnych, do tego narodu pognębionego i ja ci daję świadomość i pamięć i wiedzę całego bólu, jaki oni przeżyli. I dla mnie są to są słowa święte. Jest to Biblia. Ezechiel. Bóg kazał Ezechielowi jak pasterzowi przyjąć takie posłannictwo odnajdywania zagubionych w niewoli Izraelitów. Zjadł księgę zapisaną z dwóch stron. Narzekania, wzdychania i biadania. Chcę przez to powiedzieć, bracia i siostry, że również i teraz tak jest, że Bóg odnotowuje w swojej księdze tam na górze, albo może źle powiedziałem, nawet nie wiem gdzie, gdzieś indziej niż tu, a jednocześnie i tu, że odnotowuje nie bitwy historyczne, spotkania polityków, spotkania grupy G osiem czy coś innego, tylko zapisuje te wszystkie nasze szepty, wzdychania, narzekania, o których nawet prasa by nie śmiała napisać. Dla niego jest to arcyinteresujący materiał. Wszystko to jest zapisane jak święta Biblia. Trochę nam trudno w to uwierzyć, ale to jest prawda. O tym nas dzisiaj przekonuje Biblia. Nie ma takiego słowa najcichszego wśród najcichszych z ludzi, którego by Bóg nie usłyszał.
Ale te słowa w ustach Ezechiela stały się słodkie, jakby się zmieniły z goryczy w słodycz. O co tu chodzi? Dzięki tej księdze, dzięki Biblii, najbardziej gorzkie prawdy, gorzkie wzdychania i zwierzenia nasze stają się słodkimi. Zmieniają się. To jest odnalezienie. Odrzucenie staje się odnalezieniem. Nasza bezwartościowość odkrywana jest przez nas jako bezcenność w Bożym sercu. Zagubienie staje się odszukaniem. Bezsens staje się sensem, lęk bezpieczeństwem, pominięcie zauważeniem. Właśnie w tym momencie, kiedy to o tym mówię, widzimy to wyraźnie. Bo ci ludzie byli tam w tym, w tej niewoli i wydawało im się, że Bóg ich opuścił, że zapomniał, jęczeli, było im trudno, cierpieli. A tu okazuje się, że Bóg to wszystko spisał i mówi do Ezechiela: idź i głoś słodkie słowa o ich gorzkim życiu. Dam im wybawienie. Ezechiel głosił wybawienie. Inni prorocy też. I wiemy z historii, że niewola się skończyła po siedemdziesięciu latach. Ale księga sprawiła to, że to, co było gorzkie, stało się słodkie. To jest odnalezienie. Słodkie jak miód nawet. Jeszcze wyraźniej to możemy zauważyć w Apokalipsie w dziesiątym rozdziale. Jest bardzo podobna scena, gdzie Jan Ewangelista staje przed aniołem i ten anioł, potężny anioł po szóstej trąbie apokaliptycznej wstępuje z nieba, przeobloczony w obłok, a tu trzeba pamiętać, że obłok to jest znak obecności Bożej, wiodący przecież Izrael przez pustynię, tęcza nad jego głową, symbol przymierza, oblicze jego jak słońce, przypominanie o tym, kto jest naprawdę światłem, nogi jak słupy ognia, też ta aluzja do wędrowania przez pustynię. I w prawej ręce ten anioł miał otwartą i taka dziwna historia. Nie jest napisane księgę, tylko książeczkę. Małą, maleńką, chciałoby się powiedzieć, mikron Bibliaridion. Mała książeczka, Dla, gdzie są spisani ci najmniejsi z najmniejszymi słowami. Jakiś głos nakazał Janowi wziąć tą książeczkę od anioła i połknąć ją. I podobnie jak Ezechiel, Jan konsumuje tą księgę i kiedy to uczynił, w jego ustach była słodka jak miód, ale wewnętrznie, tam gdzieś wewnątrz siebie poczuł gorycz, gorzką gorycz. Słowo Boże jest i słodkie, i gorzkie. I życie ludzkie też jest takie gorzkie i słodkie.
Gorzkie wewnątrz, słodkie w ustach. Chcę przez to powiedzieć, przez ten uzupełniający obraz Apokalipsy, że Biblia ma moc, Słowo Jezusa, Słowo Boga ma moc najbardziej gorzkie tajemnice naszego wnętrza uczynić najsłodszymi, gdy je wyznajemy Bogu naszymi ustami. To, co tam gdzieś w środku jest jak piałun gorzkie, kiedy wyznajemy to Bogu, mówimy o tym Bogu, zwierzamy się Jemu, staje się słodkie. Zmienia się to. To jest tajemnica wyznania. Cokolwiek Bogu mówimy, On to zmienia. Znamy przecież to również ze wskazań różnych świętych, którzy mieli taką praktykę oddawania czegokolwiek Bogu i najbardziej błahych problemów, i tych najtragiczniejszych. Cokolwiek Bogu jest oddane, zmienia się. Popatrzcie, bracia i siostry, taki prosty przykład zresztą, bo na tym stole za chwilę wezmę martwy kawałek chleba i martwy płyn wino, wleję martwą wodę, wypowiem kilka słów, które są cytatem z czego? Z Biblii. I wszyscy wierzymy, że to jest żywe ciało i żywe, i żywa krew, obecność żywa naszego Boga. Oczywiście wszystko jest mikros. Mała komunia, mały, małe krople płynu. I nie ma nic wielkiego. Ale to jest takie pouczające. Bóg wszystko może zmienić. Dlaczego się to zmienia? Bo ja Mu to oddaję, bo ja mówię, ofiaruję Ci to, podnoszę nawet do góry symbolicznie. I to się zmienia. To jest bardzo pouczające. Cokolwiek jest oddane Bogu, wszystko się zmienia. Dlaczego czasem coś się nie zmienia w naszym życiu? Bo tak do końca tego nie oddajemy Bogu. Trzymamy się kurczywie, kurczowo tego, albo uważamy, że nie, nie dowierzamy Panu Bogu, że On może coś zmienić. I tak trochę Mu oddajemy, trochę nie oddajemy, trochę sami próbujemy. Wtedy się nic nie zmieni. Jak ja bym tak stanął przy ołtarzu i powiedział, oto ciało, nie no, to właściwie nie jest ciało, to by się to nie konsekrowało. Ja muszę całkowitą wiarą Mu to powiedzieć, że to jest Jego ciało. I rzeczywiście chleb wierzymy, że staje się ciałem. Nie tak, że rzeczywiście kawałek mięsa mam tutaj w ręku. My wierzymy, że to, co zewnętrznie się to nie zmienia, ale wewnętrznie się to zmienia. Na zewnątrz może jest to słodki chleb, ale wewnątrz jest to gorzkie serce Jezusa, które przeżyło mękę dla nas. I chcę, bracia i siostry, dzisiaj sobie i wam to uświadomić i chyba zaprosić siebie też i, i was do tego, żebyśmy mieli odwagę całkowicie, zupełnie Mu oddawać wszystko. I te najmniejsze rzeczy, i te największe. Chrześcijaństwo, żydostwo, inne religie pokrewne nam mają taki zwyczaj przed jedzeniem, nawet przed zwykłym jedzeniem, oddawać Bogu ten pokarm. Nawet takie proste zjedzenie bułki czy rosołu też Panu Bogu się oddaje.
Wstajemy rano, też oddajemy Bogu dzień. Idziemy spać, też oddajemy Bogu noc. Wszystko jest Boże. Wtedy nawet to, co najbardziej gorzkie, wcześniej czy później stanie się słodkie. Chciałbym, yy, chciałbym mieć taką wiarę, zdolność i zachować ją do ostatnich moich dni, żebym niczego nie próbował zatrzymać dla siebie, pamiętając o tym, że Bóg nawet najmniejsze problemy najmniejszych ludzi zapisuje w swojej pamięci, jak w tym zwoju Ezechiela czy w zwoju Jana. Miejmy, bracia i siostry, tą pamięć, tą świadomość. Nic dla Boga nie jest nieważne. A najważniejsze jest to, najważniejsi są ci, którzy są najmniej ważni. Amen.